Bardzo proszę, pan poseł Berkowicz. Pan się zgłasza rzeczywiście bardzo wcześnie.
Jeszcze ad vocem jeden z przedmówców.
Znaczy ja bym prosił nie ad vocem, ja bym prosił ad rem, a nie ad vocem.
Przepraszam, właśnie jeden z przedmówców zasugerował, że nie powinno mnie tu być, bo ze względów zdrowotnych nie mogę mieć maseczki. Ja tylko zwracam uwagę, że mówił to ściągając dla wygody maseczkę do mikrofonu.
Dobrze.
Więc taka jest właśnie hipokryzja wasza.
Bardzo proszę, panie pośle ad rem. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja chciałbym się odnieść do faktów i statystyk, bo pani poseł Lubnauer powtórzyła tą nieprawdę, że tam tylko kilka procent wśród zaszczepionych jest zakażonych, czy przychodzi ciężko. To powtarza też rząd, więc po prostu w myśl Fryderyka Bastiata, który mówił: łaski państwo, szanujcie przynajmniej arytmetykę, przytoczmy prostą arytmetykę. To są dane Ministerstwa Zdrowia, na które wszyscy się powołujemy. Liczba zakażeń w Polsce i zobaczmy ostatnie 3 miesiące, od 10 września do 10 grudnia. Liczba zakażeń w Polsce od momentu rozpoczęcia szczepienia drugą dawką 1 403 286. Liczba zakażeń wśród w pełni zaszczepionych po upływie 14 dni od pełnej dawki 11 398. 10 grudnia liczba zakażeń w Polsce od momentu rozpoczęcia szczepienia drugą dawką 2 295 683 i liczba zakażeń wśród w pełni zaszczepionych 352 625. Prosta arytmetyka, dzielimy liczbę zakażeń wśród zaszczepionych przez liczbę zakażeń i wychodzi ile? Ponad 38%. Ponad 38% zakażonych to są ludzie w pełni zaszczepieni. Skąd ta fałszywa statystyka, którą podajecie? Z bardzo prostej arytmetycznej manipulacji, którą wszyscy chętnie powtarzają. Podajecie statystykę z całego roku, od stycznia, czyli w większości z okresu, kiedy prawie nikt nie był zaszczepiony, co oczywiście powoduje, że wychodzi na to, że większość zakażeń to są ludzie niezaszczepieni, no bo przez większość roku prawie nikt nie był zaszczepiony, bo prawie wszyscy byli zaszczepieni. A i ta sama statystyka dotycząca zgonów wśród zaszczepionych pokazuje, że prawie 27% zgonów to są ludzie zaszczepieni. Co to oznacza? Z tej oficjalnej statystyki wynika, że te szczepienia działają, ale działają w bardzo niewielkim stopniu. Jaki z tego wypływa wniosek? Taki, że ponieważ te szczepienia działają w niewielkim stopniu, ponieważ szczepienia, jak wiadomo, nie zapobiegają transmisji wirusa, to należy oddać ludziom wybór, czy chcą się zaszczepić, czy nie. Jak ktoś jest w grupie ryzyka i nie chce ryzykować przejścia COVID-a, to się zaszczepi. Jak ktoś jest w grupie, w której ilość ciężkich przebiegów jest absolutnie śladowa, są takie grupy, i on akurat nie chce ryzykować przyjmowania nowej, w medycznym sensie eksperymentalnej szczepionki, która istnieje niespełna 2 lata, to się nie zaszczepi. Na transmisję to nie wpływa, to jest jego wybór, co chce ryzykować. Ja przypomnę, że na świńską grypę w Niemczech i Szwecji masowo wyszczepiano. Na szczęście w Polsce pani wtedy Ewa Kopacz się na to nie zgodziła. I Niemcy i Szwecja wycofały główną szczepionkę przeciwko świńskiej grypie już i płacą milionowe odszkodowania ludziom, którzy mają dalekosiężne efekty uboczne, na przykład dzieciom, które cierpią nieuleczalnie na narkolepsję. Czy ta szczepionka jest niebezpieczna, czy jest bardzo niebezpieczna, ja nie mam pojęcia. Ale wiemy, że w medycynie jest tak, że leki czasem się używa przez wiele lat, a po 10 latach się wycofuje, bo się okazuje, że dalekosiężnie przynoszą więcej szkód niż zysków. I czy my wiemy, czy ta szczepionka zresztą w nowej technologii eksperymentalnie stosowanej wcześniej, ale bez powodzenia, w nowej technologii, czy ta szczepionka na przykład młodym kobietom w tak skomplikowanej, wrażliwej sferze jak płodność nie spowoduje, że za 10 lat okaże się, że ileś tam procent kobiet, które przyjęły szczepionkę, są bezpłodne, czy mają trudność w zejściu w ciążę? Nie mamy pojęcia, bo medycyna to nie jest nauka aprioryczna jak matematyka, że z równania nam wyjdzie dokładnie wszystko. To jest nauka empiryczna i wszystko się empirycznie sprawdza i po prostu nie wiemy. Ja nie mam pojęcia, czy tak będzie i państwo też nie mają. I w związku z tymi statystykami po prostu, które wskazują, że to w niewielki sposób wpływa na łagodzenie objawów i w niewielki sposób, w żaden sposób nie wpływa na transmisję wirusa. Wręcz przeciwnie, zwracam uwagę, że ludzie zaszczepieni, jeżeli szczepionka łagodzi objawy, to znaczy, że ludzie zaszczepieni rzadziej zdają sobie sprawę, że są nosicielami koronawirusa. I w związku z tym rzadziej mają alarm w postaci wysokiej gorączki i łatwiej transmisują wirusa.
Do puenty bym prosił, panie pośle.
Więc dajcie ludziom po prostu wybór. Nieważne, czy ktoś jest antyszczepionkowcem, proszczepionkowcem, umiarkowanym szczepionkowcem, dajcie po prostu ludziom wybór i nie okłamujcie ludziom co do statystyk, bo oni się orientują, czytają w internecie jak jest i wam nie ufają i nie chcą się szczepić.
Panie pośle, do puenty, bardzo proszę.
Przez was ludzie z grupy ryzyka się nie szczepią, dlatego że czują, że ich okłamujecie i się boją po prostu.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.